Witam Państwa po wakacjach w Centralnym Przystanku Historia. Spotykamy się w ramach cyklu Kulisy Historii. Dzisiaj mam ogromną przyjemność gościć, zresztą badacza często zapraszanego, znawcę przede wszystkim stosunków międzynarodowych. Bardzo trudna dziedzina w Polsce, niemcoznawcę, w tej chwili analityka w Instytucie Zachodnim, pana doktora Krzysztofa Raka i dzisiaj przede wszystkim też jako autora książki Piekielni Sąsiedzi, ponieważ ta debata, drogi doktorze, drogi Krzysztofie, na temat Niemiec ciągle w Polsce trwa. I ona się i będzie trwała.
I będzie trwała.
I ona,
Nas nie będzie i ona nadal będzie trwała.
tak, ale ona też się robi w jakimś sensie bardziej uczciwa, w tym sensie, że została trochę odseparowana ta hipokryzja wieloletnia rozmawiania w takim bardzo trochę może dyplomatycznym języku, gdzie obie strony skrywają swoje prawdziwe intencje i nie chcą uczciwie mówić, jak to było. A jest pewna przestrzeń, która jest szalenie interesująca, bo ona chyba rzutuje na to, co dzisiaj widzimy. No w ogóle historia rzutuje na teraźniejszość, dlatego tej historii tak często tutaj rozmawiamy. Ale zastanawia mnie, jak to, Krzysztofie, było po zakończeniu II wojny światowej z Niemcami? Po pierwsze, dlaczego dokonał się ten fundamentalny podział na Niemcy wschodnie i zachodnie? Na ile on był wynikiem układu sił, czy też zajęcia po prostu Berlina przez Armię Czerwoną, czy jak to się mówi czasami i mówiło w historiografii PRL-owskiej, wyzwalanie Berlina. Po prostu układ czysto wojskowy, na ile o tym zadecydował, a na ile, no właśnie, negocjacje. A jeżeli negocjacje, to gdzie i kiedy? Czy to było Jałta, czy to był Poczdam?
No zadecydowała, ja bym powiedział tak, geopolityka, geostrategia, a fundamentem tego było rozmieszczenie wojsk aliantów na terytorium Niemiec. No to jest przyczyna tego podziału. Oczywiście to nie było na samym początku przesądzone, jak będą wyglądały powojenne Niemcy, bo alianci przejęli pełną władzę nad terytorium Niemiec, no w tym sensie, że na tym właśnie polegała bezwarunkowa kapitulacja w maju 1945 roku, że władzę nad terytorium, tę władzę zwierzchnią przejęli alianci. To alianci mieli, czyli te mocarstwa zwycięskie, no jakby powiedzieć to, co byśmy nazwali władzę państwową. Niemcy nie mieli nic do gadania. Ta władza była w rękach aliantów. No i tak jak Tam, gdzie armie doszły i tam, gdzie armie aliantów zachodnich spotkały się z Armią Czerwoną, tam powstała granica. Oczywiście były jakieś nadzieje
Czy jak to mówił Stalin, liczyło się fakty dokonane.
na zjednoczenie Niemiec, były nadzieje na to, że ten stan okupacyjny, ten podział okupacyjny będzie podziałem tymczasowym, no ale narastające sprzeczności pomiędzy aliantami, czyli pomiędzy Rosją sowiecką a Stanami Zjednoczonymi, Wielką Brytanią i Francją, spowodowały, że ten podział się utrwalił i pod koniec lat 40. No, powstały dwa państwa niemieckie, ale ten podział, on, no jak pytasz, no Niemcy nie mieli na to oczywiście żadnego wpływu, bo on był skutkiem tego, że wojna, czy druga wojna światowa przekształciła się po kilku latach no, w to, co nazwamy, to, co nazwaliśmy zimną wojną. No i ten podział Niemiec był skutkiem rywalizacji zimnowojennej, czy powstania zimnowojennego porządku, który nazywamy porządkiem dwubiegunowym. Te główne bieguny to były Stany Zjednoczone i ZSRR, Rosja Sowiecka, i wokół tych dwóch głównych biegunów kształtowała się rzeczywistość międzynarodowa, porządek międzynarodowy. No i pech dla Niemców chciał, że akurat ta granica konfrontacji przebiegała przez terytorium dawnej, byłej Rzeszy.
No dobrze, to jest wszystko też ważne z tego punktu widzenia, że bardzo mocno to przecież rzutowało na stosunek Niemiec do II wojny światowej. Jest w Polsce, ukazała się książka, która była książką, raportem na temat kadr, zaangażowania urzędników Ministerstwa Spraw Zagranicznych w reżim nazistowski, niemiecki reżim nazistowski. No i to jest książka w jakimś <laughs> sensie wstrząsająca w lekturze. Po pierwsze, że duża grupa ziemiaństwa czy arystokracji niemieckiej zaangażowała się w działalność NSDAP i w realizowanie polityki III Rzeszy. I zrobiła to chyba bez większych skrupułów. Potem stworzono mit protestu głównie jednego urzędnika.
Ale ty mówisz o książce chyba Urząd, ale to jest książka o Ministerstwie Spraw Zagranicznych.
Urząd. Tak, ale
Bo Niemcy w ostatnich dwóch dekadach Przygotowali kilka opracowań właśnie dotyczących ministerstw powstających w powojennych Niemczech Zachodnich. No i to były próby właśnie rozliczenia się z tą nazistowską przeszłością, byśmy powiedzieli pewnym rodzajem ciągłości, który charakteryzował państwo nazistowskie z Republiką Federalną, Demokratyczną Republiką Federalną. Jednym z pierwszych to była właśnie książka Urząd i ona dotyczyła Auswärtiges Amtu, czyli Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ale jeszcze ciekawsza moim zdaniem jest książka, która była poświęcona właśnie Ministerstwu Sprawiedliwości. Zresztą moja koleżanka, pani profesor Magdalena Bańczyk, opracowała taki katalog wystawy, który był równoległy z tą książką o Ministerstwie Sprawiedliwości. Ten katalog wystawy jest w języku polskim, ona to przetłumaczyła i opracowała. On jest chyba dostępny i on jest po prostu, on jest wstrząsający, bo pokazuje, że właśnie w Ministerstwie Sprawiedliwości chyba ta ciągłość była największa. My mamy nawet takie dane, że w połowie lat 50. w tym ministerstwie pracowało więcej członków byłej NSDAP niż było członków NSDAP w tym ministerstwie w latach 30. Czyli to jest w ogóle, to ministerstwo jest w ogóle paradoksalne. I można z tych opracowań, bo to trzeba przyznać, tak, państwo niemieckie, historycy niemieccy dzisiaj rozliczają się z tą przeszłością, rozliczają się z tą ciągłością. No i tam są pokazane mechanizmy, co powodowało, że ta ciągłość była <laughs> możliwa. No i pewne takie, jak ja bym to powiedział, ta ciągłość była maskowana, bo na przykład właśnie w Ministerstwie Sprawiedliwości osobą odpowiedzialną za kadry był urzędnik, który no nie był czysty rasowo wedle ustaw norymberskich z 1935 roku i specjalnie dobrano taką osobę, która odpowiadała za kadry, żeby ci naziści mogli spokojnie pracować, no bo jak ktoś zapytał, no dobrze, jak tam, co tam towarzysze z kadrami, bo jak Lenin już mówił, kadry są najważniejsze. No to u nas jest, za kadry odpowiada osoba, która z punktu widzenia ustaw norymberskich była osobą prześladowaną w III Rzeszy, tak? I ona, no niestety, no taka jest prawda, ta osoba, ten urzędnik, ten dyrektor kadr jakby legitymizował no, tę postnazistowską ciągłość w tym ministerstwie. A najbardziej chyba charakterystycznym i najbardziej z drugiej strony skandalicznym, no bo to przeszło, tym już prasa zajmowała się pod koniec lat 50. i na początku lat 60., no był Hans Globke, autor komentarzy do ustaw norymberskich, który był szefem urzędu kanclerskiego, no prawą ręką kanclerza Adenauera. No a pamiętajmy, przypomnijmy, co to było ustawy norymberskie, no bo my pamiętamy już o ludobójstwie, tak, no ale ustawy norymberskie z roku 1935 roku, no to one polegały, już nie będę wnikał, bo to nie mamy na to czasu, no ale de facto odbierały obywatelstwo całej kategorii byłych obywateli Rzeszy, no pozbawiało ich praw obywatelskich. To w cywilizowanej Europie tego typu praktyki no, były bardzo rzadko spotykane. Żydzi niemieccy no, stawali się ludźmi de facto wyjętymi spod prawa.
No dobrze, no to teraz się takie rodzi pytanie, w oparciu o te dwie między innymi publikacje, raporty historyczne i te wyłowione postaci, w ogóle te opisane mechanizmy, bo one są bardzo ciekawe. Jak to się stało, że Konrad Adenauer masowo zatrudniał w administracji niemieckiej, zachodnio-niemieckiej ludzi, no, którzy mieli potąd łokcie może nie bezpośrednio umorsone we krwi, ale często byli mocodawcami zbrodniarzy, albo byli po prostu członkami NSDAP, innych formacji. Jak to się stało, że chociażby właśnie wywiad niemiecki stał na ludziach aktywnie wspierających III Rzeszę? No, Canaris już nie żył, ale nie wiadomo, jakby się jego losy potoczyły po 1945 roku, patrząc na kariery wielu osób, chociażby właśnie współtworzących wywiad i kontrwywiad niemiecki.
My nie do końca nie wiemy, jak to się stało, ale jak czytam historyków niemieckich, nie, to jest o wiele bardziej skomplikowane.
Ale to była jego wola, to była jego zgoda, czy to była...
To jest o wiele to nie jest tak, że nagle ktoś przyszedł i Kilku gości sobie usiadło w zamkniętym gabinecie, no i robimy tutaj taka ala kategoria, teoria spiskowa, tak, że tutaj wpuszczamy nazistów, bo tak nazistów kochamy. Nie, to nie, zupełnie nie o to chodziło. Problem, uważam, jest głębszy i ci historycy niemieccy, część przynajmniej, politologowie odpowiadają i sądzę, że w tym kierunku trzeba byłoby iść. Nazizm, hitleryzm, ideologia nazistowska, rasistowska była tak popularna w Niemczech, że bez tych nazistów nie dałoby się zbudować państwa. Konrad Adenauer to był, ja uważam, że to był jeden z najwybitniejszych polityków europejskich drugiej połowy, no powiem tak, moim zdaniem był to najwybitniejszy polityk europejski drugiej połowy XX wieku, a może nawet w samym XX, na pewno najwybitniejszy polityk niemiecki XX wieku.
Tak też twierdzi Henry Kissinger w książce Przywództwo.
To jest postać porównywalna no, z ojcem założycielem II Rzeszy, to znaczy z Bismarckiem. Wybitny polityk to jest taki, który uznaje rzeczywistość i nie działa przeciwko rzeczywistości, tylko tę rzeczywistość wykorzystuje do swoich celów. I to jest jedno z tłumaczeń, moim zdaniem wiarygodne, któremu należałoby się przyjrzeć. No po prostu Adenauer zrozumiał, że przeciwko nazistom, tej elicie nazistowskiej, nie tylko elicie, tak, przeciwko tym nastrojom pronazistowskim w społeczeństwie niemieckim, działając, on nie osiągnie sukcesu. On musi ich wykorzystać, musi ich zaprząc do budowy nowego porządku, bo jeśli nie, to oni są na tyle silni, że ten porządek storpedują. My jesteśmy wychowani w takim przekonaniu, że, bo to nas przekonuje niemiecka polityka historyczna, no, że tak nazizm to był takim przypadkiem w historii, który się zdarzył. No przyszedł jakiś, nie wiadomo skąd, jakiś Hitler z zewnątrz i zaczarował Niemców. To jest moim zdaniem nieprawda. Prawda jest wręcz odwrotna, że Hitler był tworem Niemców. Zresztą jak się popatrzy na tą genezę w Monachium od XIX roku, to Hitler był przez elity monachijskie, a to są elity niemieckie. I to najwyższe elity. To nie był jakiś chłopek, roztropek, który zrobił karierę dzięki ludowi i dzięki poparciu ludowi. Nie, on zrobił karierę dzięki poparciu elit monachijskich, czyli de facto elit niemieckich. I Tutaj to nie jest przypadek historyczny pojawienie się Hitlera, tylko pewna logiczna ciągłość w historii Niemiec. To jest ten spór, który trwa właśnie na temat okresu nazistowskiego. Czy to było coś, hitleryzm, Hitler, nazizm, to było coś zewnętrznego i przypadkowego, czy on wynika z logiki rozwoju historycznego Niemiec. I no ja się skłaniam ku tej drugiej tezy, że Hitler nie był przypadkiem. No i skoro tak, skoro Hitler był wytworem kultury politycznej Niemiec, rzecznikiem elit niemieckich, które to elity niemieckie go popierały i to w dużej mierze, to rzeczywiście po 1945 roku trudno byłoby myśleć, żeby przeciwko tej elicie i przeciwko społeczeństwu, bo to poparcie było masowe, bo taka jest prawda, można byłoby zbudować RFN, Niemiecką Republikę Federalną, demokratyczne Niemcy. Żeby było jasne. Adenauer nie był nazistą, wręcz przeciwnie, tak? Ale właśnie jako polityk realistyczny, to też prawdopodobnie tego wyjaśnienia, no Niemcy nie chcą się też do końca tego przyznać, tak? No bo to uderza w pewien mit w polityce historycznej niemieckiej, tak? To masowe poparcie dla Hitlera, ale skoro było to masowe poparcie przed wojną,
Wygrał w wyborach demokratycznych, doszedł do władzy.
to też wszystko jest bardziej skomplikowane, tak? No bo nawet w wyborach marcowych z 1933 roku, kiedy to były wybory, kiedy on już sprawował władzę, on nie osiągnął 50% w całych Niemczech, on osiągnął 40 parę procent. A większości on nigdy nie miał, ale on cały czas zdobywał poparcie. No, i jakby powiedzieć tak, no innymi słowy, na pewno Hitler miał masowe poparcie Niemców, no i nawet po śmierci Hitlera no nie dało się rządzić przeciwko elitom, które dzięki Hitlerowi doszły do władzy. Bo Hitler, też trzeba to powiedzieć, to nie jest tak, bo nam się tak wydaje, no, że to te elity, to też było tak przedstawiane, no chociażby Brecht, tak, że to kariera Artura Ui, ale to generalnie ona była też zgodna z tą polityką historyczną Niemiec, no, że to Hitler to przyszedł z takimi z bandyterką do władzy.
No, i to mordowali tacy, ci, którzy dokonali ludobójstwa, to nie byli normalni Niemcy, nie byli Niemcy z elity, tylko to byli tacy bandyci, nie? A mafiozi tacy, nie wiadomo skąd, z marginesu społecznego. No tylko jak popatrzymy na skład Einsatzgruppen, tych osób, które były odpowiedzialne za ludobójstwo, no to tam mamy liczbę ludzi z doktoratami, a przedwojenny <laughs> doktorat to było co innego niż dzisiaj, tak? Jest przerażająca. Tym wszystkim dowodzili ludzie z najwyższej półki społecznej. Elita. Hitler miał też poparcie elit, tak? Musimy o tym pamiętać. Wiadomo, że żeby rządzić krajem, Konrad Adenauer musiał zdobyć poparcie elit. On miał bardzo silną pozycję, on wyrobił sobie silną pozycję, no ale jak każdy realistyczny polityk wie, że nie może rządzić przeciwko elicie. No i musiał się skupić na takiej elicie, na jakiej się skupił. Ja go nie chcę tłumaczyć, bo to jest obrzydliwe, tak? Jak czytamy właśnie te opracowania, te niemieckie monografie, teraz powstała monografia kolejna o Urzędzie Kanclerskim, czyli o głównym ośrodku władzy. No, wyszła przed dosłownie kilkoma miesiącami w wydawnictwie Wallstein, warto ją też przeczytać. No to jest to po prostu przerażające, bo to się nie zgadza z tą naszą wizją tego rozliczenia Niemiec z hitleryzmem, no bo jak popatrzeć i poskrobać, to się okazuje, że RFN budowała stara elita. To też jest, jeśli popatrzymy sobie na politologicznie, to widzimy, że rewolucje, które zmiatają stare elity i tworzą nowe, one się zdarzają bardzo rzadko. Że najczęściej, ja nawiążę do roku 89 w Europie Środkowej. To jest dokładnie ten sam kazus. Niby na zewnątrz do władzy doszła nowa elita, ale tak naprawdę stare elity postkomunistyczne odgrywały przez długie lata rolę kluczową. I tutaj mamy jak się nas denerwuje to, co się stało w Niemczech i denerwuje nas Adenauer, no to popatrzmy na siebie i potem towarzyszy, którzy rządzili w Polsce.
No dobrze, to kończąc i reasumując naszą rozmowę, co my możemy w takiej sytuacji zrobić, biorąc pod uwagę tą całą genealogię, genezę elity niemieckiej, która jest zwarta, która mimo różnych kryzysów, jakie przeżywają Niemcy, no, ma pewną ciągłość instytucjonalną. Niemcy potrafią robić politykę, potrafią robić państwo, mimo, mówię, obecnych kryzysów. No bo to się kończy taką sytuacją, no, to nie jest kącik politologiczny oczywiście, te nasze tutaj rozmowy, ale
No ale politologię musimy uwzględniać, politykę musimy uwzględniać.
tak, no ale właśnie, no chcę uwzględnić przemówienie pana premiera Rzeczypospolitej Polskiej na Westerplatte. Ani razu w prawie 7-minutowym przemówieniu, które ma upamiętniać atak Niemiec nazistowskich na Polskę 86 lat temu, nie wymienia ani razu słowa Niemcy. Raz mówi tylko hitlerowskiej nawale, ale nie wiadomo w ogóle, od czego się zaczęło, kto zaczął. W dużym stopniu, no niestety, mowa trawa, no muszę tak to nazwać, z której nic nie wynika. Czy my sobie w ten sposób pomagamy, czy sobie szkodzimy, czy oddajemy właśnie tą piłkę na pole przeciwnika, jeśli tak można powiedzieć, w tej grze, jaką jest polityka pamięci.
No to jest, jak popatrzymy generalnie, no kilka razy na ten temat rozmawialiśmy, no polityka historyczna jest u nas, to jest dla nas pewnym problemem i to ja bym powiedział ponadpartyjnym, tak, że my, moim zdaniem Polacy nie doceniają tego, że polityka historyczna, ona tak naprawdę to jest, żeby właśnie, co to jest ta polityka historyczna? To jest polityka, to nie jest historia, to nie jest nauka historii, tylko to jest robienie polityki. I musimy wreszcie zrozumieć, że polityka historyczna jest takim samym działem polityki, jak polityka gospodarcza, jak polityka wewnętrzna, czy polityka zagraniczna. I że politykę historyczną trzeba robić z pełną świadomością i że tu instytucje państwowe, z którymi u nas nie jest najgorzej, bo jesteśmy w IPN-ie, jest masę różnego rodzaju instytutów, NGO-sów. My, jak sądzę, porównując z Niemcami, to w ostatnich tam 10 latach mamy już całą infrastrukturę i brakuje nam tylko moim zdaniem właśnie jakiegoś pewnego kierownictwa i świadomości tego, że to jest zadanie dla polityków, nie historyków. Ja bym tak tutaj w IPN-ie bym to powiedział. To muszą robić politycy, bo polityka to jest naprawdę poważny, bardzo poważny fach, a w relacjach polsko-niemieckich ta polityka historyczna, czy będziemy tego chcieli, czy nie, ona będzie zawsze istotna, bo państwo niemieckie, no chociażby nasza rozmowa to udowadnia, prowadzi świadomą, konsekwentną i skuteczną politykę historyczną, no właśnie, która polega na tym, że no jesteśmy zdziwieni. No jak to? Republikę Federalną Niemiec budowały elity nazistowskie, byli NSDAP-owcy.
NSDAP.
Udało się niemieckiej polityce historycznej przekonać nas i tak, i świat o tym, no, że jak to się mówi, Niemcy przewalczyli, tak,
Tam nos też odsunięto Heideggera, Carla Schmitta, przewartościowały
przerobili i przewalczyli historię. To jest o wiele bardziej skomplikowane, bo to raczej było tak, że elity potrafiły się przekształcić, elity potrafiły się zamaskować. Tutaj o niemieckie, tutaj grało pewną rolę, szczególną rolę takie dwójmyślenie, tak, bo no ja nie wierzę w to, że nagle ci urzędnicy, szczególnie w Ministerstwie Sprawiedliwości, tam było masę ludzi, którzy przecież te ustawy norymberskie wprowadzali. Życie od tego było to Ministerstwo Sprawiedliwości. No nagle stali się kryształowymi demokratami, tak, w ciągu kilku lat.
i zaczęli ścigać tych, którzy...
To jest też umiejętność mimikry, ale to też świadczy o ważnej rzeczy, tak o pewnym zdyscyplinowaniu elit. Elity, które myślą kategoriami interesu państwa, no mogą właśnie te ideologiczne zasady zmieniać, bo najważniejszy jest interes państwa. I tutaj, no, co by nie mówić, no, elity niemieckie, niezależnie od jej proweniencji, jak popatrzymy sobie na te lata 50., 60., 70., no, charakteryzowały się wyjątkową odpowiedzialnością państwową, którą właśnie odpowiedzialność, tą, którą my powinniśmy podglądać, tak, i odpowiedzialność tylko, tak, naśladować, bo to jest to, co jest ciekawe właśnie i czego od Niemców się powinniśmy moim zdaniem uczyć, no to jest właśnie odpowiedzialność za państwo i ta odpowiedzialność, my tak narzekamy na tych Niemców, się nieraz z nich śmiejemy, ale to nie jest tak do końca prawda. Cały czas te elity, szczególnie elity biurokratyczne tworzące to państwo, ich charakteryzuje odpowiedzialność za państwo, za dobro wspólne, niezależnie od tego, jaką ideologię wyznają.
I dbało się o interes. I tutaj jest bardzo ciekawa pewna umowa natury dotyczącej rolnictwa z krajami Ameryki Łacińskiej, gdzie zbiegli naziści po 1945 roku, ale to jest zupełnie inna opowieść. Tak samo jak inną opowieścią jest to, czego dzisiaj już nie omawialiśmy, to jest kwestia reparacji, ale moim zdaniem to doktora Krzysztofa Raka, starszy kolega stażem, profesor Stanisław Żerko, znakomicie opisał w broszurze, która jest dostępna, proszę Państwa, na stronach Instytutu Zachodniego, o reparacjach, poświęcona całkowicie temu zagadnieniu i moim zdaniem pan profesor Stanisław Żerko w pewnych obszarach wyczerpał całkowicie ten temat. Być może jest to kwestia dyskusyjna, jakby wypłynęło parę istotnych dokumentów z Moskwy.
Pozdrawiamy pana profesora serdecznie.
Tak, ale myślę, że może uda się z panem profesorem tutaj w Instytucie o kwestii reparacji porozmawiać, o historii, jak Polska zrzekała się, jak twierdzi pan profesor Stanisław Żerko, w sposób skuteczny reparacji, ale nie zrezygnowała z form zadośćuczynienia, które nie nastąpiły. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Współautor wraz z profesorem Grzegorzem Kucharczykiem książki Piekielni Sąsiedzi, dr Krzysztof Rak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.